Hej, cześć, witajcie, ja jestem Dagmara i witam was na kanale Głosy zza kadru. I tak szybciutko, nie przedłużając, żebyście mogli w spokoju zacząć oglądać, ten vlog będzie kontynuacją poprzedniego vloga, tak jak mówiłam, ponieważ w poprzednim vlogu przez moją gadaninę musiałam po prostu to uciąć na pół, także ten vlog jest kontynuacją, jeszcze z domku, u mnie tam od rodziców, także słuchajcie, no nie pozostaje mi nic innego, tylko życzyć wam miłego oglądania. Okej, słuchajcie, umówmy się, że zacznę od rzeczy, która jest niepodważalnie najważniejsza, jeśli chodzi o smaczki w moim pokoju, a mianowicie to jest Harry Potter, pierwsza część na kasecie VHS. I uwaga, tutaj jest wszystko, jest kolor, wersja polska, dubbing. Jak byłam mała, to ta kaseta była po prostu bez przerwy, bez przerwy w użyciu. Jest po prostu, to jest moja najważniejsza pamiątka chyba z Harry'ego Pottera. <laughs> Nie wiem, po prostu no, od tego się zaczęło, od tej kasety, którą dostałam od chyba mojej chrzestnej. I wiecie co? Zabieram ją ze sobą. To jest dla mnie ważne, nie chcę tego zostawiać, po prostu chcę, żeby to było przy mnie, bo Harry Potter wciąż jest przy mnie, zresztą wy oczywiście o tym wiecie i nie mam <laughs> zamiaru tego zostawiać, ale jeśli chodzi o dalsze smaczki, to uwaga, to jest Asterix i Obelix, Misja Kleopatra, też znalazłam film, tak, ten memiczny film, który ostatnio po prostu był wszędzie, był wszędzie na każdym memie, jakiego można było zobaczyć i znam ten film na pamięć, dosłownie. Tyle razy, co ja oglądałam ten film, to jest taka ilość razy, ale <laughs> słuchajcie, takie bardziej cute rzeczy teraz, bo tutaj jest moja skarpetunia, jak byłam mała, znaczy chyba jest moja, tak mi się wydaje, że ona jest moja, no bo była w moich rzeczach, w moich pamiątkach, w jakichś tam moich skarbach z dzieciństwa. Jest taka skarpetunia. A jeśli się okaże, że jednak jest mojej siostrzenicy, no to tak się zastanawiam, dlaczego ona tam w takim razie wylądowała, ale chyba moja jest ta skarpetunia. <laughs> Taka fajniutna, no nie będę jej brać oczywiście ze sobą. Słuchajcie, nie wiem, czy to jest oryginalne. Za Chiny wam tego nie powiem, bo nie znam się, ale kiedyś dostałam coś takiego. I nosiłam to absolutnie wszędzie ze sobą. To była moja pierwsza konsola. Jeszcze przed Amigą chyba, albo po Amidze, nie pamiętam już, ale to były te czasy, kiedy ja gierczyłam na Amidze i się jarałam. W ogóle to ma baterię? Nie, nie ma baterii. Kurczę, ciekawa jestem, czy to działa. Ja to chyba wezmę do ziemniaka, żeby ziemniak to sprawdził, żeby ziemniak zobaczył w ogóle to. I kurczę, powiedzcie mi, czy to jest oryginalne, bo jest w ogóle przeźroczyste, tutaj widać całą elektronikę, po prostu wow, kosmos. Ale najważniejsze z najważniejszych, oprócz Harry'ego Pottera, moje pamiętniki z dzieciństwa. Och tak, przyszedł moment w moim życiu, kiedy niechętnie, ale jednak chętnie chcę do tego zajrzeć, bo to leżało i światła dziennego przez wiele lat nie widziało, więc postanowiłam zobaczyć, co się tam cholera kryje. Jesteście na to gotowi? Napiszcie proszę w komentarzach, jakie wypisaliście pamiętniki, czy mieliście też takie małe dzienniczki, czy mieliście bardziej takie duże dzienniki, czy jakieś sekretne notesy, czy coś, bo w moim przypadku to były takie pierdółki. Nie mam pojęcia, skąd ja to miałam, ale jakoś się zawsze znalazła jakaś taka rzecz. <laughs> Ja sama jestem ciekawa, co to w ogóle jest, także idziemy zobaczyć.
Statyw z kamerki niestety rady nie daje, więc muszę trzymać aparat w ręku. O nie! Tu moja siostra pisała, albo moja kuzynka. I słuchajcie, ja wam to przeczytam. To chyba pisała moja kuzynka. I słuchajcie, to jest 2005 rok. Więc ja miałam 5, 6, 7, 8, 7, 8 lat. To duża już byłam. Ale kuzynka za mnie pisała? Nie no. To jest 2005? Nie wiem. Słuchajcie, to była sobota. Dzisiaj rano jak zwykle wstałam i poszłam z mamą na zakupy, a potem poszłam do Izy i się bawiłyśmy. Było super. Tak, to pisała moja kuzynka, bo Iza to moja kuzynka, z którą się nie widziałam wiele, wiele lat. Oho! Ale będę piszczeć tutaj cały czas. Patrzcie, na dole róże, na dole fiołki, a my się lubimy jak dwa diabełki? Kto mi to tak napisał? Aha, Karolina, okej, Karolina Diabełku. <laughs> Jezu, jakie wspomnienia! Jaram się jak głupek, ale... O nie, tutaj są jakieś bazgroły? A, bo przebijało. O nie, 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 nie. Przypominam sobie, co było w tych pamiętnikach. Ja miałam świra na punkcie rolek. Absolutnego po prostu świra na punkcie rolek. Ja tak marzyłam, żeby dostać rolki. Tak, tak, to się dzieje. Przerzuciłam sobie parę kartek, tak, to się dzieje, to się działo. Ja na każdej stronie pisałam o tym, że moim marzeniem jest dostać rolki. Koniec końców je dostałam. Nie jeździłam na nich zbyt długo, bo nie były nowe. Dostałam je w spadku od koleżanki starszej, ale w sumie od dłuższego czasu teraz siedzą mi w głowie rolki i tak myślę sobie, kurczaczki, może by tak sobie kupić roleczki, sobie tak po błoniach co trochę pohasać. Chciałabym, kurczę, chciałabym, no. O, drogi pamiętniczku, dziś Sandra się na mnie obraziła. I dobra. <laughs> Tak napisałam. I dobra. Dziś przegapiłam serial Witch. O nie! Wszystko się wyda teraz, co oglądałam, jak byłam mała. I moim marzeniem jest dostać rolki. Oczywiście rysowałam wszędzie rolki. Dalej. O, drugi pamiętniku. Dziś rano wstałam, bo mnie obudził SMS z sieci. Nie powiem jakiej, ale z sieci. Potem próbowałam zasnąć. Jakie byki! <laughs> Próbowałam zasnąć, ale się nie udało. Poszłam grać na fonie. A, ja byłam u babci i babcia się obudziła. Potem babcia zaczęła mi robić śniadanie. Wstałam z łóżka, żeby zjeść śniadanie. Potem umyłam ręce, zaczęłam jeść ogórka i nawet nie umyłam zębów, tylko od razu zaczęłam pisać w pamiętniku. O Boże, ale ze mnie był flejtów, nawet zębów nie potrafiłam umyć, tylko pamiętnik, od razu pamiętnik. Nie mogę po prostu, jakieś tutaj są obciachowe naklejki, takie, o fu, to wygląda obrzydliwie. Co tutaj jest? O, drogi pamiętniku, moim marzeniem jest dostać rolki. Oczywiście rolki muszą być. Tutaj też. Dziś bawiłam się z Sandrą i było super. Moim marzeniem jest dostać rolki. Oczywiście jakieś wsiurskie <laughs> naklejki i rolki narysowane. Wszędzie były rolki. Pomogłam babci robić obiad. <laughs> Jezu, ile to jest do czytania! Masakra! No sporo. O, i Harry Potter od zawsze. Ktoś mi tutaj napisał brzydkie słowo. Jak widzicie, widać, tutaj jest spora część niezapisana. Ale od czego są kolejne? Kolejnych boję się chyba jeszcze bardziej. Tutaj taki oto piękny pamiętniczek. Dolls. Nie mam pojęcia, co to było. O nie. Byłam wielką fanką H2O i razem z przyjaciółkami w podstawówce bawiłyśmy się w syrenki. I to był pamiętnik Riki, bo ja byłam Riki. Tutaj opisywałam nasze przygody.
Tak, i Clio pisałam przez Clio. Normalnie takie K-L-I-J-O. Clio. O nie, to jakieś rysunki syren robiłam. O nie, dobra, nie, tego wam nie pokażę. Może kiedyś. <laughs> Jeszcze nie jestem psychicznie na to gotowa. Tutaj jest jeden z takich moich bardziej towarzyskich pamiętniczków, z tego co pamiętam, z Witcha. Taki śliczniutki. Pamiętam, że jedna z dziewczyn w klasie w podstawówce miała dosłownie identyczny i ludzie się mylili, jak dawałyśmy naraz. Cały się już prawie rozleciał. To jest, ale kurczę, tutaj też jest druga C. Z tego samego okresu ten pamiętnik jest. O, i tutaj też, w sumie to tutaj są same wpisy i są rolki oczywiście. Drogi pamiętniczku, dziś byłam w szkole i tam był występ. O Jezus, ale byk. Ja wiem najwięcej. Moim marzeniem jest dostać rolki. Aha, występ, no ja wiem najwięcej. Taki teleturniej chyba był. Tutaj jak się uczyłam do komunii, tych wszystkich modlitw i tak dalej. O, tutaj jest bardzo, bardzo piękny, fajny cytat, który wychowawczyni właśnie od klas 1 do 3 napisała mi. Idź przez życie tak, aby ślady twoich stóp nie... O? Kurczę, nie wiem, co tam jest napisane. Jakoś zupełnie inaczej kojarzyłam przez całe życie tę końcówkę. Coś tam ciebie. Może wy znacie ten wpis. I milutkie Dagmarce. Pani wychowawczyni się podpisała. To jest bardzo też fajny wierszyk od kolegi z podstawówki. Gdy opuścisz szkolne mury i w daleki pójdziesz w świat, niech ta kartka ci przypomni kolegę ze szkolnych lat. O! Doskonale pamiętam tego kolegę. Ciekawe, czy on, gdyby usłyszał teraz te słowa, czy wiedziałby, że pamiętałby w ogóle to, że coś takiego napisał. Co tutaj jeszcze ten? O, głowa mnie bolała. Tata na mnie nakrzyczał, bo pobrudziłam kanapę. Super! Nie no, fajne rzeczy tutaj są. O, że będę szła do kina na film pod tytułem Różowa Pantera. Nie no, super! <laughs> I wszędzie rolki. Oczywiście wszędzie rolki, więc ja nawet, ja wiem, co tam się znajduje do końca, tam są same rolki, więc zobaczę, co jest w tych dwóch, bo szczerze mówiąc, tego różowego praktycznie nie kojarzę, żebym z niego korzystała jakoś mocno. Nie wiem, co to jest, to zaraz się okaże, a to jest oczywiście kolejny pamiętnik. Dobra, to jest kolejny pamiętnik robiony z bajki. Miałam rozdwojenie jaźni i osobowości, bo jeden był z H2O, drugi był mój prywatny, trzeci był towarzyski, taki dla znajomych, a ten jest z Naruto. I byłam ten. Tata się ze mnie śmiał. Tutaj Naruto rysowałam. O mój Boże. O mój Boże. Nie, to są straszne, straszne rzeczy. Coż to jest? Przekonajmy się. To jest wychowanie do życia w rodzinie, w skrócie WDŻ. Okej, jestem gałązką drzewa genealogicznego. Wiem, miałam paskudne pismo. Babcia i dziadek nie są od tego, by dawać nam pieniądze. To jest obowiązek rodziców. Ciekawe rzeczy nam tutaj mówili, że ja tu pisałam. Nie no, super. Empatia to jest nastawienie na drugiego człowieka. Nie zamykamy się w sobie. Nie pamiętam absolutnie lekcji WDŻ-u. Jak widać, też nie za wiele potem pisałam. <laughs> Ale cóż tu jest? Dziecko może urodzić kobieta, ale żeby dziecko się narodziło, kobieta musi zajść w ciążę poprzez Dobra, nie czytam tego. <laughs> <laughs> Coż to jest? O nie, dobra, tutaj kobiety mają to, faceci mają tamto, koniec. Ja nie będę tutaj nikogo edukować. Pokazałam wam fragment tego, co było tutaj. To była, kurczę, która klasa? Piąta. Szczerze mówiąc, absolutnie nic nie pamiętam z tych lekcji. Tak totalnie nic nie pamiętam z tych lekcji. Pamiętam tylko, że pani nam powiedziała, że dziewczyny nie mogą siadać na kolana chłopakom. I tyle pamiętam. Ale nie, mimo wszystko to wygląda wciąż kozacko. Tutaj wszystko wszyściuteńko widać, głośniki w ogóle jest poklejone taśmą, ale ja to bierę do ziemniaka. Bierę to. Ale przeskok w czasie, bo ja dotarła. Teraz trzeba do ziemniaczka, który śpi. Ziemniaczku, cześć!
Tak.
Co najbardziej w Krakowie lubisz?
Moment, kiedy jest ogłoszony stan klęski żywiołowej i ludzie boją się wychodzić z domu, bo jest tak duże zanieczyszczenie powietrza. Wtedy wychodzę ja, są puste ulice, jest w końcu miło. Tak, pusto.
Ja chciałam coś powiedzieć o klimacie, że tu jest tak staro, że jest tak przyjemnie, że ja lubię takie antyczne rzeczy, takie urbexy i tak dalej, że chętnie bym zwiedziła podziemia i w ogóle. A on takie wszystkie rzeczy mówi.
Ja kiedyś, jak ciągle przechodziłem przez rynek, żeby iść do szkoły, to rynek był rozkopany chyba przez 3 lata, bo robili to podziemia i powiedziałem sobie, pójdę, jak skończą remont. Minęło tak z 7 lat i nie.
To kiedy idziemy? To jest idealna okazja.
Nie idę, nie.
Teraz widzisz, teraz powiedziałeś, że pójdziesz. Nieważne, jak to zabrzmiało, więc jest okazja, żeby iść. Ja muszę pozwiedzać trochę Krakowa tak bardziej ze strony historii, bo nigdy tego nie robiłam.
Kraków to jest sztuka, Kraków to jest kontemplacja. Dlatego ja pójdę tam, ty pójdziesz tam, pokontemplujesz w ciszy i w spokoju. Zobaczysz, to jest najprzyjemniejsze. Tak chłoniesz miasto. Tak jak idziemy jeszcze z aparatem, nie chłoniesz miasta.
Dobra, to chowamy aparat. My z ziemniaczkiem byliśmy na spacerku, stąd właśnie takie ujęcie małe Krakowa, ale mam zamiar wychodzić na te spacery trochę częściej, żeby jeszcze bardziej poznać to miasto. Ale uwaga, za 6 minut zaczynam streama i zaraz się zapytam na czacie ludzi, kto chce być na vlogu i wymyślę coś fajnego, żeby ktoś coś napisał fajnego. Ja poproszę o dużą ilość krzykrzy. Halo krzykrzy, są pierwsze krzykrzy, ale dużo krzykrzy. O mój Boże! Dobra, sporo, sporo. A teraz mały skok w przyszłość. Tutaj Dagmara chora i kilka dni później, nie przedłużając, zajęłam się wtedy już pakowaniem i ucięłam tego vloga, ale spokojnie będzie następny, więc słuchajcie, dwa inne filmy. Jeśli wam się podobało, to subka zostawcie i łapkę w górę. Widzimy się w następnym vlogu i na streamach. Pa, pa!